Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, moi drodzy widzowie, z tej strony oczywiście Sztyx i zapraszam was w tanecznym rytmie na kolejny odcinek Zagrajmy Tropico 5. Moi drodzy, w poprzednim odcinku ukończyliśmy sobie misję, która polegała na zebraniu odpowiedniej liczby turystów. Zrobiliśmy to oczywiście bez większego problemu. No, można by powiedzieć, że ilość bezdomnych, jaką miałem w moim mieście, była, no, delikatnie rzecz mówiąc, przerażająca. No, ale no, wyszło jak wyszło. Moi drodzy, nie będziemy tego drążyć dłużej. Mam nadzieję, że na Bao Bao uda nam się tego błędu nie powtórzyć i bezdomnych nie będzie zbyt wiele, przynajmniej. Przeczytałem wszystkie wasze komentarze, odpowiedziałem na większość, znaczną, prawie na wszystkie. Więc wiem już na pewno znacznie więcej, zresztą czytałem je na bieżąco, ale było tam kilka takich, które gdzieś mi umknęły. W każdym razie, dzisiaj naszym zadaniem jest misja MAD. No, najprawdopodobniej jest to skrót od czegoś, ale no wygląda on na tyle tajemniczo, że nie jestem w stanie go rozszyfrować. Moi drodzy, naszym zadaniem jest stać się potęgą jądrową, zanim ukończy nam się czas. Osobiście nie lubię misji na czas, bo ja się lubię bawić, tak? Ja lubię pół godziny myśleć, gdzie tam położyć tą zasraną fabrykę cygar, żeby to wszystko ładnie działało. No ale zobaczymy, wracamy na Bao Bao, gdzie produkowało się kakao i działo się niemało, więc będziemy no, na starych śmieciach. I mamy nadzieję, że uda nam się te stare śmieci tym razem posprzątać. Przed nami epoka atomowa. No, współczesna to się będzie nazywać, ale wiadomo, że tu o atom chodzi, o jądrową potęgę. Ale nie o duże jaja. Dobra, grajmy, koniec głupich żartów. Okej, co nam tutaj powiedzą na dzień dobry? Przestraszą? Zachęcą?
Leon is dead.
Tekstury by się mogły wczytać.
I have no time to mourn. I must save the world. The arms race between the US and the USSR has put us on a dangerous path. It would only take the tiniest spark to burn us all. To balance the threat, I must make sure that everyone knows that there is no end game. A simple idea. Mutually assured destruction. To this end, I need to develop my own nuclear weapon. It will be a deterrent to keep the peace and prevent the coming of a nuclear winter.
Okej, przed nami misja MAD i co nam powiedzą na dzień dobry jeszcze?
Sir, the USS battleship Secret Plan just took refuge in our waters. Its captain refused to fire their nuclear missiles to avoid starting a world war, and now the Secret Plan is on the run.
No dobra, w skrócie to, co tutaj już zdążyłem przeczytać, to sytuacja jest niezwykle skomplikowana, jest gnój, syf i ogólnie mogiła i generalnie wygląda tak, że za chwilę zarówno USA i ZSRR zaczną rzucać bombami atomowymi, jak ja rzucam słabymi żartami, więc faktycznie sytuacja jest poważna, bo grozi nam wysuszenie. Moi drodzy, naszym zadaniem przez 24 miesiące opracować program atomowy.
To jest kuźwa nie do zrobienia. 24 miesiące? Przecież to jest... Wy wiecie, ile to jest 24 miesiące? Jeszcze niech mi teraz dopieprzą wybory, niech mi jeszcze dopieprzą jakieś inne gówno. No gdzie 24 miesiące? To jest za mało, 24 lata, <laughs> to bym dał radę. No nic, no to zobaczymy, nie? To ja nawet nie rozpoczynam na razie gry. Tutaj musimy się, no, teraz zastanowić i to grubo, co tu powinniśmy ruszyć. Może z tym zadowoleniem, bo... Jezus, już 67 bezdomnych. A ja jeszcze gry nie zacząłem. <laughs> No ludzie. Co oni z tymi bezdomnymi? To jest straszne. Opieka zdrowotna jest beznadziejna, to na pewno możemy poprawić, żeby się cieszyli. Mieszkalnictwo jest beznadziejne, ale mi się wydaje, że tu jest kwestia tego piękna. Ja sobie na to sprawdzę, zanim jeszcze zaczniemy grę taką... No to piękno jest beznadziejne, jeżeli u nas chodzi, tak? Piękno, no... Tu nie ma w ogóle jako takiego piękna. No ale byśmy musieli faktycznie troszkę upgrade'nąć tutaj te piękno, dodawać jakieś gówna, znaczy właśnie kupy nie, ale generalnie musielibyśmy dodawać jakieś ciekawe rzeczy, zanieczyszczenie mamy ogromne w tym rejonie, pewnie dlatego nie za bardzo chcą tu mieszkać. To może być oczywiście powodem, ale powodem też może być to, że ja tak bardzo, bardzo, bardzo beznadziejnie poustawiałem te suwaczki, tak, bo jakość jest 41, no i to może stanowić duży problem, przez co te budynki brzydko wyglądają. Powinny być rozdzielone, te możniejsze powinny mieć lepsze, ale dobra. Moi drodzy, jak tu opracować? Mamy opracować pokojowy atom, jeżeli dobrze rozumiem, tak?
Sir, the USS
Opracuj program atomowy. No to rozumiem pokojowy atom. Ha! Ha. Chyba to jest pokojowe. Nie, tu dopiero. No chyba kpisz, jak ja mam to zrobić? To jest nie do zrobienia. No dobra, to lecimy z demokracją. No nie, no to polecimy już z ropą naftową. To bardziej chyba przyda na chwilę obecną. No dobra, moi drodzy, najważniejsze teraz zainwestować srogo w naukę, tak więc ja nie będę tu nawet myślał, żeby jakoś oszczędzać na tych moich ludkach. Mamy uniwersytet, wykorzystajmy to. Przepraszam, że się tam patrzę, ale ja mam tam monitor i po prostu kontroluję, czy przypadkiem się dobrze nagrywa. Więc jakość pracy chcę, żeby to była jak najwyższa. Dajemy im kierownika, agenta, odkrywa to nie. Zwiększa budżet, taktyk. Odporność, co mi to da? Dobra, nie za bardzo jest tu co zmieniać. Tutaj mamy wszystko ulepszone. Okej, jak tam z tym badaniem? 8 miesięcy. No to sobie policzmy tak wszystko czysto zdroworozsądkowo, czy przez 24 miesiące w najgorszym przypadku. Pewnie pojawią się misje, które mi pozwolą jakoś to przyspieszyć. Czy jestem w stanie się wyrobić? 8 miesięcy. Żeby opracować tutaj coś, no to to muszę. 8. Tutaj zakładaliśmy z 20, no to już jest po ptokach. Już wiemy, co trzeba budować. Więcej biblioteki. Albo to nawet.
Obserwatorium, dobra. Na wyższym terenie. A gdzie ja ci tu wyższy teren znajdę? Kuźwa, tu nie ma wysokich terenów, kolego. No tu to <laughs> najlepiej, to tu by miał efektywność jak skurczysyn. No nie, no dobra, no to, no ale nie, no to musimy zrobić, bo na pewno bibliotekę jeszcze jedną. Damy, no nie wiem gdzie w sumie ją tu dać. Trochę tu się zagnoiłem teraz, muszę przyznać. Dobra, to najpierw zaczniemy od dróg. Przepraszam, że nie puszczam gry, ale po prostu musicie mi wybaczyć, ponieważ w tym momencie bardzo, ale to bardzo jest istotna gra na czas. Więc nie mogę sobie puścić tak, żeby bez pomysłu mi tutaj gra leciała. Buduję obserwatorium. Nawet ze dwa zbuduję. I w tym momencie wydaje mi się, że jesteśmy w jakiś sposób w stanie to ruszyć. Dobra, jak mamy handel? W ogóle jeszcze konstytucja. Dobra, z tą konstytucją. Prawo wyborcze dla wszystkich. Ja tego nie jestem do końca pewien. Państwo świeckie, to niech zostanie. Obrona cywilna niech zostanie. Państwo policyjne. No dobra. Chyba to jest to samo, co mieliśmy na tamtej wyspie. I to się sprawdzało jako tako. Nie, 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 nie. Program wizowy. Jak najbardziej program wizowy. Nie chcę żadnych tam imigrantów. Szczęśliwe dzieciństwo. O, nie chcę nie, nie. Totalitarne. Dobra, totalitaryzm se strzeliłem i teraz tak, jak z tym mieszkają w sumie, no chcę mieszkać. Nie, nie, bo tu jakość potem maleje. Z tymi suwaczkami lepiej za dużo nie ryjmy, bo jak się ryje z tymi suwaczkami, to potem jest gnój i nic w sumie nie wiadomo. Musimy zrobić, tak jak już wspominałem, gdzieś tutaj trzeba zrobić, tak żeby to piękno w miarę było. O, tutaj musimy zrobić gdzieś jakieś, nie wiem co, kuźwa, no coś do mieszkańców, bo przecież to wygląda tragedia. No, na razie tutaj staram się jak najlepiej to wszystko poulepszać. Tu mogę coś ulepszyć na pewno, jeżeli chodzi o przychodnie. Nie, już nie mogę. No to mogę zbudować jedną nową, ona jest jeszcze w miarę tania, tylko gdzie to było, gdzie to było? Tu. Ale to i tak mnie już nie stać. Dobra, ruszamy. Jak tam handel? Właściwie co ja eksportuję, co ja tu produkuję? Dobra, to jeszcze stop na chwilę. Cygar nie produkuję, gorzelnia, no pełną parą sobie gorzaluję, tylko niestety... Bardzo dużo, bardzo dużo ludzi mi to pracuje. No wszyscy chcą robić przy bimbrze. Ja bym osobiście stał w kolejce do takiej roboty, ale oczywiście ja to ja, a oni to... Oni to wolą być bezdomnymi, mieszkać w slumsach przy kopalni. To są po prostu tropikańczycy. Oni mają wszystko w dupie. Ja bym powiedział po hiszpańsku, jak jest dupa, bo by tak było klimatycznie. Niestety nie wiem, jak jest tyłek po hiszpańsku, więc wam nie powiem. Okej. Wydaje mi się, że ten fort tutaj w centrum wygląda do dupy, jak go zburzę. W ogóle jest mi, no nie pasuje mi taki ogromny fort w centrum. Piechota kolonialna jest do tyłka. Mamy 3 jednostki czołgów. Nie wiem, jak to się jednostki, to się nie nazywa jednostki. I w tym nikt też nie chce pracować. To jest taka skandaliczna sytuacja. Ja mam...
The next song is for all the righteous boys and girls in the environmentalist movement who Keep fighting the good fight to preserve tropical nature and wildlife.
No właśnie, właśnie.
Paradox agreements, but I'm only on your side, dear environmentalist.
Pieprzeni zieloni! Ja nie chcę tu żadnych zielonych, idźcie mi zieloni.
Just take care to stay on the safe end of my rifle scope during hunting season.
Cicho bądź. Dobra, nie stać mnie na nic, więc nawet nie kombinuję. Musimy ten handel ogarnąć. Nie, nie mam samochodów. Boksyt. Ja chyba mam boksyt. Chyba se strzelę ten handel. Kukurydza, ja To jest jakaś tragedia. Dobra, niech będą dwa statki do boksytu. Ja tylko sprawdzę, czy ja mam boksyt. Mam boksyt, okej. Nikt nie chce pracować? Nie no, chcą pracować, ale... Magazyn jest pełen, no oczywiście. Dobra, moi drodzy, to budować, to ma najwyższy priorytet. To musi działać tak sprawnie, żebyśmy zdążyli. O. USS Secret Plan. <laughs> Jakie ja mam tu stosunki? Neutralne, okej, już się bałem, że jakieś nieciekawe. No, bardzo mi się nie podoba USS Secret Plan. <laughs> A z drugiej co? USS Vladimir? Nie, oni nie mają SS, oni mają coś innego, ale nieistotne. Przyspieszmy troszkę, zobaczymy, jak się sytuacja będzie rozwijać, jak z tą bezdomnością. No troszkę ich tu kuźwa jest. Ale okej, no na razie poczekamy, aż się tu jakoś w miarę utentegują. Chociaż widzę, że tu wszyscy już zamieszkali, więc te domki się w miarę sprawdzają. Jakoś troszkę zwiększymy im tu piękno ogródkami. Poukładam trochę tych ogródków, niech se będą. No niewiele one to piękno zwiększają. No strasznie drogie dziadostwo. Bardzo mało zwiększają piękna, ale niech będzie. Okej, dziękuję za telefon. Prezydenta, jeśli potrzebujesz pomocy na opóźnienie inwazji ze strony jednego mocarstwa albo dwóch, cóż, jestem do usług.
If you need any ideas on how to delay an impending invasion one or possibly two superpowers, well,
Wiesz, że możesz na mnie liczyć. Wiem, Penultimo, ty jesteś najlepszym człowiekiem i masz świetnego wąsa.
you know, you can rely on me.
Jakbym mógł mieć takiego wąsa, to bym sobie zapuścił. Ale nie mogę, bo mama powiedziała, że w wąsie wyglądam jak Adolf Hitler. I się boi. Ja nie mam takich poglądów jak Adolf. Ja mnie palił. Penultimo przedstawić różne sposoby. Świetnie. Penultimo, mów do mnie, kolego.
Presidente, we can fool the U.S.
Uran.
Navy into thinking that we have...
Świetnie, biorę.
Presidente, I have a solution.
Ropa. Świetnie, kuźwa. Akurat nie mam ani uranu, ani ropy. Uranu nie mogę. Uranu nie możemy. Chociaż uran tu mamy. Uran będziemy mogli dopiero wtedy, kiedy będziemy mieli pokojowy atom. A pokojowy atom będziemy mieli dopiero, jak opracujemy ropę i później tam inne takie. Dobra, budujcie tę bibliotekę i budujcie mi tutaj te tetki. Jak te tetki będą pobudowane, mamy bardzo dużo, tak jak widzicie, takich rum!
The Russians want to start formal diplomatic.
A z rum, nie no, rum bym wyeksportował, ja bym cokolwiek chciał eksportować. Ojej, ojej, pojawiły się nowe opcje, dobra, pojawiły się nowe opcje. Złoto mogę wyhandlować, okej, ja to złoto... Takie tanie pieniądze, to złoto takie trochę... Dlaczego nie mogę? To są najmniej 80, gdzie jest moja ambasada? No tak, bo tutaj był taki problem, poczekajcie, gdzie ja muszę ambasadę znaleźć? Tu jest ambasada.
Tak nie, tak się myślałem, kogo by tutaj zaprosić. Ale zaprosiłem ZSRR, bo chcę to złoto eksportować. 80, no nie, to za dużo, nie będą mnie lubić. No dobra, niech już te ZSRR-y siedzą. U mnie. Ale mi się to nie podoba absolutnie. Jak widzicie, no jest mnóstwo problemów na tej wyspie. Sama bezdomność jest tylko jednym z wielu problemów, z którym będziemy musieli się niestety uporać. No niestety, niestety. No tu, no, generalnie dużym problemem jest to, że tu nikt nie chce pracować. Jest 6 bezrobotnych. A oni nie chcą pracować. Co ja w ogóle tu haduję? No wiem, że jest kakao. Jest tytoń, świetnie. Kakao, tak, tak, no bao, bao, tutaj dużo jest kakao. <laughs> Rymy, rymy, jak ręce mojej dziewczyny. Nie istnieją.
We've discovered the mineral oil.
Odblokowano szyb naftowy i rafinerię naftową. Świetnie na to czekałem. Penultimo, stoppen penultimo, ty się nie rozpędzaj, kolego, bo przecież teraz musimy opracować dalsze. A, czyli jednak muszę wszystkie z danej kolumny opracować badania, żeby przejść do następnej kolumny. No, troszkę to głupie no i mega wydłuży czas. Ech, jak ja mam tu ropę wyeksportować? To nie będzie takie łatwe. Brakuje mi pieniędzy, to jest najgorsze. Bardzo dużo mi tych pieniędzy brakuje. Mięso. Coś tam mam. No ale 80, dlaczego wy mnie tak nie lubicie, wykutafony? <laughs> Przepraszam już, ale... Dobra, przyspieszmy ten czas, bo ja przecież nie mam ani grosza. No nie jestem w stanie tu nic działać na chwilę obecną. No nie zapomnijmy o mieszkańcach. Tą opiekę zdrowotną to trzeba poprawić. To jestem w stanie poprawić, bo to nie jest jakieś specjalnie skomplikowane. Dobra, pracować. Tu wszyscy. Ja wiem, że wy chętnie będziecie to pracować, dzięki czemu będzie mnóstwo punktów nauki. No z 3 miesiące, no koledzy. No to jest właśnie, moi drodzy, taka wydajność, jaka mi się zamarzyła. 10 tysięcy w tym momencie pojechało robić za może moje pieniądze, więc jest świetna sprawa. Ja mam biuro urzędu celnego? Nie mam, więc buduję. Dalej. Czy ja mam tą tutaj... O, przychodnie, przychodnie, kościół. Kościół już jest zbudowany, trzeba tylko go upgrade'nąć ciutek, bo tu jest coś takiego upgrade wspólnota, która zwiększa jakość warunków mieszkaniowych i mamy kolejne misje przedłużenia.
President, I have been holding delicate secret talks with our American friends, Big Oil.
Zapłać 5000, przepraszam, aby zaprosić Big Oil do Tropico.
Oh, yes, we do have friends there.
Później na spadek cen ropy, darmowe budynki.
Hard to believe, I know. Wonderful guys, generous, kind-hearted, willing to do anything for us.
Zapłacę, ale ze szwajcarskiego banku. No ze szwajcarskiego banku, proszę bardzo.
President,
Dobra.
President, I have been holding delicate.
Ja nie mam 5000 w szwajcarskim banku. Jaka bieda, ja pierdzielę. A nie, już poszło, tak? Dobra, poszło, czyli teraz mamy darmowe budynki z ropą, świetnie. O to chodziło, bardzo, bardzo się z tego powodu cieszę. Jest darmowa.
Ropa gdzieś tutaj tak najbliżej, bo tam potem będą problemy tego typu. O, tu jest ropa, to też fajnie. Tylko tutaj jeszcze potrzeba połączenia z drogą, bo jest strzałeczka, to już wiemy, to znamy, to kochamy. Czy tu mamy gdzieś ropę? No niestety na Bao Bao ropa jest tylko i wyłącznie na lądzie, ale tylko jedną ropę mogę. Jezus, jakie dzidy. Żeby tutaj nie powiedzieć brzydko.
President.
Na pewno potrzebujemy również teraz biura kierowców, ponieważ nam, jak widzicie, już nie są w stanie obsłużyć tak daleko tych kopalin. W ogóle gdzie ja mam biuro kierowców? Tutaj. No, jakoś dają radę, tak? No ale ledwo, ledwo. Okej, mamy tam misję. Misję też trzeba ulepszyć, jak będziemy mieli tylko pieniądze, bo misje, prawda, też zwiększają jakość wszystkiego i w ogóle tam, wiecie. Zresztą to już mówiłem chyba w poprzednim odcinku, więc na pewno jesteście z tym zaznajomieni. Tu zbudujmy to biuro, mam nadzieję, że damy radę.
Nice to meet you. I am Dr.
O, doktor Sfejstein!
Einstein. I heard your nuclear situation may lead to a world war.
Przypadkowo wygląda jak Einstein, ale prawda jest taka, że sam Einstein miał wkład w budowę bomby atomowej, za co osobiście ja nie wiem, czy go potępiać, czy człowieka w jakikolwiek sposób szanować właśnie, bo to jest dosyć taka kontrowersyjna sprawa.
So I felt obliged to come and assist you in the matter with my vast intelligence.
Z jednej strony jakby się naukowcy nie zabrali, nie stwierdzili, że trzeba zbudować bombę atomową, to by jej nie powstała, ale z drugiej strony ktoś inny by ją zbudował i no właśnie, siła i przemoc, wiadomo. Rozpocząłem badania nad urządzeniem, które rozwiąże wszelkie problemy tego typu. <laughs> No dobra, miło mi. Pamiętacie, kupiliśmy Szwajcarię. No, <laughs> koleś był przypadkowo w Szwajcarii. Ja chciałem tylko Szwajcarię kupić. Mieli dobre sery, zegarki, scyzoryki. A tam jakiś łysy koleś się pojawił z wąsem. Tam wszyscy mają wąsy w tym Tropico. Dobra, rum się eksportuje. Czy ja coś jeszcze mogę eksportować? Jakaś umowa handlowa by się taka lepsza przydała faktycznie, bo ta, co ja tutaj mam na chwilę obecną. O, na tytoń. Mówisz tytoń. 70. No bo kuźwa walnę tego cymbała. Wychwal ich, już zaraz mamy 70 i się cieszymy. Ja chcę handlować. Handel to moje drugie imię. Proszę bardzo. I teraz mamy dwa z tym, dwa z tym. Jakie tam relacje, żeby mnie tu ktoś nie zaatakował? Neutralne, ciepłe, czyli moim zdaniem na chwilę obecną odpowiednie. Możemy... A jakieś tam inne uchylenia się od podatków.
If I have learned anything in many years by your side, it is that no one wants to clean up your mess.
262 uchodźców, czy trzebie penultimo już naprawdę swędzą te wąsy pod nosem? No nie ma takiej opcji, ja w życiu się nie zgodzę na coś takiego.
Take a crisis out President. I will secretly contact the executives of Big Atom.
No potwierdzam, no. Zapłacę, no. Nie wiem, ile mam w tym szwajcarskim banku, ale już mamy tyle czasu, że jestem w stanie ten program atomowy na pewno opracować. A dodatkowo mamy... Aha, tylko to mamy. A to nawet nie mam gdzie tego położyć, bo tutaj ja nie mam... Ja nie mam na morzu niestety ropy naftowej. A nie, ej, patrzcie, tutaj coś jest. Łe, tutaj trzeba zbudować. No, to nawet całkiem spoko. Tylko trzeba jeszcze drogę pyknąć. Ja chcę mieć prostą tutaj drogę. Prostą, bardzo prostą poproszę. Kuźwa, i krzywa wyszła. No nic, <laughs> grunt, że chciałem. <laughs> Jeszcze kopalnię mogę zrobić, ale dobra. W ogóle te kopalnie to tu trzeba poulepszać, one są jakieś przedpotopowe.
Zanieczyszczenia, nie chcę w zanieczyszczeniu wzrasta tam mieć. Akurat wiecie. Te armatki są przedpotopowe, więc na to to się za bardzo nie rzucajmy. Dobra, ojej, przecież badanie już dawno opracowane, ja tu czekam, nie wiadomo na co. Pokojowy atom, przecież bardzo już opracowany, nie wiem dlaczego. No, ale program, opracuj jeszcze tyle technologii, proszę bardzo, technologie. Jakaż tyle technologii, żeby tam... O, super karket, tak, super karket mogę zbudować. Mamy tyle czasu, ludzie! Już teraz mamy taką wydajność w tej nauce, 6 miesięcy do lotu, koledzy, koleżanki, moi drodzy widzowie. Ta misja będzie chyba jedną z łatwiejszych na chwilę obecną, wygląda, że będzie łatwa. Jak tam zadowolenie ogólne, opieka zdrowotna? No coś takiego nie istnieje na tej wyspie jak opieka zdrowotna. Nie wiem, dlaczego jest aż taka słaba, to jest w sumie dosyć dziwne. Nie chcą pracować, cyce jedne. Pracować, kutafony, jak ta bezrobotność, bezdomność? Jest 80. To jest jakaś katastrofa. Tutaj trzeba zbudować jakieś domki, tu w miarę to piękno jest, nie? No, powiedzmy dosłownie w miarę. No nic, sprawdzimy, może się uda. Ropa się coś tam już robi z tą ropą, coś się tu już z tą ropą robi, to się coś robi, towary są, widzę, powoli odbierane, tak więc spoko. Jest odebrane, okej.
Have you ever wondered who your dearest friend is?
Osiągnij śmieciowy rating kredytowy, później... Czy wiesz, najdroższy ten, który ma u ciebie największy dług?
The one who owes you most money.
Tak jest!
You don't really want anything bad to happen to them, right?
Czy przytrafiło się coś złego? Rozumiesz teraz mój pomysł z inwazją i długiem publicznym? Osiągnij śmieciowy rating kredytowy. Szczerze mówiąc, nie wiem, o co chodzi, więc wolę nie klikać. A wydaje mi się, że nawet już nie potrzebuję tego specjalnie. Na chwilę obecną mogę sobie budować slums. Teraz mogę sobie slumsy budować na spokojnie. Dobra, osiągnę rating kredytowy, proszę bardzo.
President.
Nie wiem, w jaki sposób ja mam to osiągnąć, ale nie chcę, ta misja wisi. Migrantów żadnych nie przyjmuję, no nie ma takiej opcji po prostu. Ja nie lubię, bo oni przychodzą, są bezdomni i mają jeszcze do mnie pretensje, kutasiarze jedni. I są ubodzy. No, bezrobotnych mam za mało. Możemy jakieś dekrety, no ale te dekrety to tak wiecie, no. No są, bo są. No dajmy sobie to, wydajmy segregację. No bo te dekrety są, tak? Tylko te dekrety...
Presidente, we...
No, już mamy lotnisko. Słuchajcie, te badania idą jak popieprzone. Naginanie zasad. Koło. Fabryka pojazdów. To jest spoko. To jest spoko. I teraz tak, no musimy teraz się zastanowić nad wydobyciem atomu, a nie atomu, przepraszam, tylko uranu. No bo ten uran będzie nam pewnie potrzebny do opracowania jakiegoś programu atomowego. Szczerze mówiąc nie wiem, bo tu jeszcze nigdy nie byłem. Nie wiem, jak tutaj to działa dokładnie. Okej, ładnie sobie to obejdę. Wiem na pewno jedną rzecz. Na pewno będzie trzeba tutaj zbudować biuro kierowców, bo nie będą w stanie... No nie stać mnie teraz. Ale musimy to biuro kierowców zbudować w tym miejscu, bo nie będą w stanie mi po prostu przewozić tego uranu do składu.
President, in times Dark and direst we must turn to our most powerful friend.
Nie no, 800 prezydent.
Our most powerful friend is the U.S. president. He can drink a whole keg of beer and still lift an ox.
Zadzwoń pod 1-800, aby porozmawiać z prezydentem USA. Zadzwonię.
President, in
No i co? No i nie gadamy, no. Zadzwoniłem. Halo. Halo, panie prezydencie. Halo. Pamiętał pan mnie? Piliśmy ten alkohol razem. Było nam miło. Ach, Mieczysław. Mieczysław. Golonka. Dobra. Eksportuję rum. USA mnie lubi w miarę? W miarę jako tako.
Howdy, Presidente.
Teraz tak.
I was wondering whether you were about to call me or defeat the U.S. Army all by yourself.
Ojejku. No dobra, niech będzie. Mamy nadal mnóstwo czasu. Teraz tak, ja bym chciał to. To. Za 20 tysięcy. Musimy to zrobić. Dobra, ZSRR daje nam te dodatkowe pieniądze. Z tego się cieszę, bo tych pieniędzy na chwilę obecną mamy mało. Tu się coś buduje? Buduje się. To jest very priorytet. Proszę to budować. Natychmiast. <laughs> Very priorytet. Okej, również priorytetem powinno być to, żeby moi ludzie mieli gdzie mieszkać. Aczkolwiek nie jestem do końca przekonany co do priorytetu akurat tego. Nie wiem, dlaczego oni nie chcą pracować, no wy kutasiarze wredne! Pracować! Od tego wy tu jesteście! No tak, no zanieczyszczenie jest pewnie tak zabójcze, że nikt tu nie chce mieszkać. No. Nienawidzę tego. Nienawidzę bezdomność. To jest najgorsza rzecz, jaka w Tropico powstała, moim zdaniem. Generalnie gra się mega przyjemnie, ale ta bezdomność. Nie do zniesienia. Dlaczego tej ropy nie eksportuje? Czy w ogóle ona została wybudowana? Tak, ale nikt tu nie chce pracować. Dlaczego mnie to nie dziwi? A teraz będą chcieli. <laughs> Jezus, od razu! Jakie to jest łapczywe na pieniądze! A, tu nie ma prądu, no tak. A żeby prąd tam był, to ja mam sposób. Starczy poukładać takie coś. Takie coś trzeba poukładać i to wtedy prąd się powiększa, tylko trochę potrwa, zanim ja tam przeniosę.
A new era of knowledge is upon us.
Dobrze, mamy zadanie. Przed nami nowa era wiedzy. Wyślij członka dynastii. Wyślemy. Wyślemy Alfonso, on się zawsze dobrze dogadywał ze wszystkimi. Alfonso to jest jednak debeściak. Kto jest debeściak? Polski jest debeściak. Ale Alfonso w miarę też. Ktoś tu będzie chciał mieszkać? No tu od razu mieszkają. To jest coś.
I have been very hungover.
Mamy fabrykę pojazdów, zaraz będziemy mieli wrogi atom, jeszcze nie, jeszcze naginanie zasad. I jeszcze coś mi tutaj umknęło? No, demokracja mi umknęła. To może najpierw demokrację poproszę, bo to będzie znacznie szybciej.
Ta muzyka jest po prostu genialna, moi drodzy. Ten odcinek warto włączyć, chociażby dlatego, żeby posłuchać sobie tej fantastycznej muzyki w tle. Nie tylko mnie. To jest straszne, co tu się dzieje, ale okej. Ale mam nadzieję, że tych bezdomnych zacznie mi maleć. No, tu chcą mieszkać, więc to jest spoko. To pewnie będzie znowu spadać niezadowolenie z wielu, z wielu tam względów. No nic, ale muszą być takie pojedyncze osiedla, bo tutaj to zanieczyszczenie jest... No tu nie ma zanieczyszczenia, tak więc jest super. No tu zacznie zaraz się powiększać. Tu jest mega zanieczyszczenie. No i to jest ten problem. Moi drodzy, czy stać mnie na to? Bym chciał nowe statki.
We tried to discover democracy, but
Mhm. Dobra, i teraz możemy sobie wybrać kolejne opcje. Tak więc to jeszcze zrobimy i kończymy dzisiejszy odcineczek. Prawa osobiste, nadzór państwowy. Przyjrzyjmy się temu. Mamy kontrolę totalną, która ogranicza wolność, tańsze zabójstwa i wygnania. Policja szybciej wykrywa obywateli specjalnych, ograniczenie możliwości zabójstw, wygnań, specjalni obywatele trudniejsi do wykrycia. Nadzór państwowy, ja bym tak Plutokracja. Budynki z menedżerami zyskują 10 skuteczności. Zyski ze szwajcarskiego, większy wpływ budżetu na skuteczność budynku. Dałbym planowaną. Niech będzie, no ale oni się wkurzą. Niech będzie wolny rynek. Media wymagają większego budżetu. Media wymagają, pozyskują dla ciebie wyborców. Super, niech to będzie. Wyborcy są ważni. Mega są ważni. Media to jest rzecz mega istotna. I w Tropico bardzo łatwo się o tym przekonać i zarówno w Polsce też można się o tym przekonać, że media... Kto kontroluje media, ten kontroluje społeczeństwo, a kto kontroluje społeczeństwo, ten ma wszystko. Moi drodzy, i na do widzenia jeszcze zrobimy sobie to ulepszenie, dzięki czemu mamy fantastycznie teraz, bo mamy aż dodatkowe 8, dużo, dużo tych statków mamy teraz. Czy mógłbym coś z USA? USA. Dobrze, i teraz ropę, bauxite, rum and titanium. So, this is the best odcinek, jak chuj nie wiem jak jest, ever. So, if you like this odcinek, don't forget to leave me łapka w górę, because I need this. I need this because I have cancer and this łapka w górę can't cure me. So, please, don't forget. I dziękuję wam bardzo i do usłyszenia. Cześć i przepraszam za te moje pokraczne żarty. Na razie.